Stanisława Mackiewicza, słynnego Cata, obdarzyć można wieloma epitetami, które go charakteryzują. Publicysta, redaktor Słowa Wileńskiego, polemista, poseł na Sejm RP, konserwatysta, monarchista, piłsudczyk, ale także na przykład miłośnik kobiet i wykwintnego jedzenia, człowiek ze wszechmiar oryginalny i nietuzinkowy. Bardzo ważnym okresem w jego życiu była 17-letnia emigracja, najpierw przez krótki czas we Francji, a następnie w Wielkiej Brytanii. W grudniu 1939 roku Stanisław Mackiewicz został członkiem namiastki emigracyjnego parlamentu Pierwszej Rady Narodowej, gdzie często zabierał głos m.in. na tematy związane z polityką zagraniczną. W czerwcu 1940 roku, w obliczu klęski armii francuskiej, Mackiewicz stanął na stanowisku, że rząd RP winien skapitulować przed Niemcami i pozostać we Francji. 16 czerwca 1940 roku rozmawiał w tej sprawie w Libourne z prezydentem Władysławem Raczkiewiczem i namawiał go do rozpoczęcia rokowań z Niemcami, co jednak nie spotkało się z aprobatą urzędującego prezydenta RP. Był to później jeden z powodów wytoczenia procesu Mackiewiczowi przed Sądem Honorowym Rady Narodowej. W Londynie Mackiewicz szybko stał się przeciwnikiem generała Władysława Sikorskiego i jego rządu, a szczególnie krytykował go za zawarcie paktu Sikorski-Majski, który uznawał za śmiertelne zagrożenie dla Polski, a także nawet Europy i zachodniej cywilizacji, oraz umowę, która właściwie nie gwarantuje Polsce zachowania granic potwierdzonych traktatem ryskim w 1921 roku. Zdając sobie sprawę z wagi ziem wschodnich RP i będąc ich niezłomnym obrońcą, przewidywał, iż zajęcie ich będzie jednym z elementów polityki ZSRR, mającej podporządkować mocarstwu obszar Europy Środkowo-Wschodniej. Po śmierci Sikorskiego Mackiewicz wyrażał brak aprobaty dla rządu pod przewodnictwem ludowca Stanisława Mikołajczyka. I takim najpoważniejszym zarzutem był no właśnie zarzut porzucenia walki o wschodnią granicę Polski i chęć licznych ustępstw na rzecz Związku Sowieckiego. Nie przebierając w słowach, nazwał niegdyś gabinet Mikołajczyka rządem Targowicy Londyńskiej. Popierał natomiast rząd socjalisty Tomasza Arciszewskiego, nazywany w Londynie rządem narodowego protestu. W czasie wojny w okresie londyńskim swoje poglądy Mackiewicz prezentował, wydając własnym sumptem kilkudziesięciostronicowe broszury. Wydał także kilka czytanych do dzisiaj książek, m.in. Historię Polski od 11 listopada do 17 września 1939 roku. O 11 powiada aktor Sztuka jest skończona, polityka Józefa Becka, czy Klucz do Piłsudskiego z 1943 roku.
Po roku 1945 Mackiewicz pozostał na emigracji w Londynie. Nie zaprzestał publikacji swoich broszur, a w listopadzie 1946 roku rozpoczął wraz z bratem Józefem wydawanie tygodnika Lwów i Wilno. Publikował m.in. w Wiadomościach, a jego twórczość publicystyczna i pisarska, wyrażona na przykład w takich publikacjach jak Lata Nadziei, Dostojewski, Stanisław August, cieszyła się dużym powodzeniem. Nadal bronił, również na łamach Lwowa i Wilna, ukazującego się do 1950 roku, przynależności Kresów Wschodnich do Polski. Opowiadał się za legalizmem wedle Konstytucji Kwietniowej jako uzasadnieniem państwowości polskiej od lipca 1945 roku, pozostającej bez uznania Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. Był aktywnym członkiem emigracyjnego parlamentu, to jest trzeciej i czwartej Rady Narodowej. Po zakończeniu wojny Stanisław Mackiewicz podjął kilkukrotnie starania o nawiązanie kontaktu z przedstawicielami władz Polski Ludowej. Celem ich było wynegocjowanie warunków powrotu do kraju. Podjął te rozmowy, jak się wydaje, coraz silniej będąc rozczarowanym niemocą polityczną emigracji i jałowością, jak mawiał, sporów w jej łonie. Podczas tych rozmów udzielił wielu cennych dla bezpieki informacji na temat postaci i środowisk polskiej emigracji. 8 czerwca 1954 roku prezydent RP na uchodźstwie August Zaleski powierzył Mackiewiczowi funkcję premiera oraz kierownika Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Objęcie przez niego tych urzędów zbiegło się z ogromnym kryzysem politycznym w łonie polskiej emigracji. Mackiewicz zaliczał się do zwolenników prezydenta Augusta Zaleskiego i skupionego wokół niego obozu zamkowego. Kreując się na obrońcę legalizmu i niezależności polskiej polityki, Mackiewicz atakował konkurencyjny do zamku obóz Zjednoczenia, zarzucając mu związki z agenturą oraz przypominając niesławną aferę Bergu i podjęcie kontaktów emigrantów z wywiadami obcych państw. Oskarżał też m.in. generałów Władysława Andersa i Kazimierza Sosnkowskiego o rozbijanie państwa polskiego na emigracji. Próbując nawet w ograniczonym stopniu prowadzić politykę wewnętrzną i zagraniczną rządu na uchodźstwie, Mackiewicz zobaczył przepaść między swoimi planami, dążeniami i zamierzeniami, a faktycznymi możliwościami ich realizacji. Mackiewicz, mimo że jego gabinet nastawiony był prozachodnio, wyraźnie dostrzegał niekorzystną dla Polski koniunkturę międzynarodową. Pod koniec czerwca, skonfliktowany z większością polityków obozu zamkowego, podał rząd do dymisji.
2 miesiące później, w sierpniu 1955 roku, kolejny raz nawiązał kontakt ze służbami PRL-u, a niespełna rok później powrócił do kraju, co spotkało się z potępieniem polskiej emigracji. Zamieszkał w Warszawie, szybko zyskując uznanie i licznych czytelników, publikując w prasie i wydając książki. W pracach takich jak Lądy niższe i Zielone oczy atakował polską emigrację polityczną. Z czasem jej istnienie uznał za zupełnie niepotrzebne. W marcu 1964 roku podpisał list 34 adresowany do premiera PRL-u Józefa Cyrankiewicza. Jesienią zaś 1964 roku rozpoczął współpracę z Jerzym Giedroyciem i paryską Kulturą, w której pod pseudonimem Gaston de Cerisay zaczął publikować. SB szybko ustaliła dane tajemniczego Gastona i w czerwcu 1965 roku postawiono Mackiewiczowi nawet zarzuty o publikowanie w Kulturze artykułów, które zawierają fałszywe wiadomości o PRL. Publicysta nie stanął jednak przed sądem, gdyż zmarł 18 lutego 1966 roku. Pełny biogram Stanisława Mackiewicza znajdzie się w pierwszym tomie Słownika biograficznego Polskiego Państwa na Uchodźstwie, który już za kilka miesięcy ukaże się nakładem Wydawnictwa Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Biogramy zostały przygotowane przez w większości Centrum Badań nad Historią Polskiego Państwa na Uchodźstwie KUL oraz autorów zewnętrznych. Bardzo serdecznie zapraszamy do lektury tego wydawnictwa oraz zachęcamy do śledzenia aktywności Centrum w naszych mediach społecznościowych.